Teraz opowiem, jak montuję tulejkę w aparat. Używam dwóch podkładek i śruby i po prostu wkręcając nakrętkę wciskam tulejkę w aparat. Jeśli chodzi o montaż tulejki, oczywiście ważne jest to, aby ten otwór w tulejce pasował w wyjście smaru ze smarowniczki. W taki sposób wciskam tulejkę. Przepraszam za <clears throat> drgania obrazu, ale jedną ręką wykonywać, wkręcać śrubę, a drugą filmować nie jest najłatwiej, ale chciałem pokazać ideę tego przedsięwzięcia. Jak widać, mam tutaj już wciśniętą nową tulejkę w korpus aparatu. Smar, otwór, przez który przechodzi smar, pokrywa się z tym otworem w korpusie, także jest tutaj to poprawnie zamontowane. Tutaj mam śruby, których używałem do montażu tulejki. Obie śruby mają średnicę dziesięć milimetrów. Ta pierwsza dłuższa ma dziewięć centymetrów długości. Gdyby, gdyby miała ona na całej długości gwint, to wystarczyłaby mi tylko ona, tak? Musiałem ją wymienić na drugą śrubę z gwintem po całości, żeby wcisnąć tą tulejkę. Jeszcze taka mała uwaga odnośnie wciskania. Można sobie w korpus aparatu prysnąć jakimś preparatem takim odrdzewiającym generalnie, jakimkolwiek, żeby zapewnić lepszy poślizg tulejki. Łatwiej się ona nam zamontuje i będzie mniejsze ryzyko jej zniekształcenia przy wciskaniu. Mamy tutaj już zmontowany supłacz. Założyłem sworzeń i dźwignię nożową. Jak widać, luz nie występuje w ogóle.
Tutaj się dźwignia nożowa z lekkim oporem przesuwa po palcu, tak jak ma być. Wymieniłem smarowniczkę, która była obita. Tutaj przed montażem dźwigni, po wciśnięciu sworznia, a przed montażem dźwigni nożowej polecałbym przesmarować sworzeń, obrócić go kilka razy w celu rozprowadzenia wkoło smaru. No i ogólnie przed montażem nawet tulejki wskazane jest sprawdzenie drożności smarowniczki, gdyż jeśli jest prasa zaniedbana, to tworzy się taki swojego rodzaju korek ze starego smaru, może jeszcze z kurzem, i uniemożliwia on smarowanie. A smarowanie supłaczy jest bardzo ważne, gdyż jeśli się on zapiecze na którejkolwiek z osi, to może to doprowadzić do po prostu jego uszkodzenia, wyłamania. Teraz będę przystępował do wykonania takiej samej pracy w, przy drugim supłaczu. Rozmontowałem już drugi supłacz. Tutaj rolka od dźwigni nożowej jest w nim jeszcze w gorszym stanie. Tutaj posiada takie duże wypłaszczenie. Oczywiście zostanie ona wymieniona na nową. Tutaj mam sworzeń. Wygląda na to, że był w nim problem ze smarowaniem. I tutaj jest taka warstwa smaru z kurzem. Po prostu otwór od smarowniczki. Smarowniczka nie zapewniała smarowania. Smar się nie przeciskał przez otwór, bo po prostu został przy sworzniu zaczopowany takim klinem z, ze smaru. Z. Kolejnym elementem, który wziąłem na warsztat, jest sprzęgło jednokierunkowe.
Ogólnie prace przy nim będą tylko polegały na wyczyszczeniu tutaj wewnątrz tej piasty ze starego smaru tych elementów oraz po odkręceniu tych wszystkich sześciu śrub, które ściskają tarczę, wyczyszczę płaszczyzny przylegania, bo tam pojawia się korozja i sprzęgło nie pełni swojej funkcji należycie, bo może być utrudniony poślizg tej tarczy, a przy zablokowaniu maszyny jest to ważne. Także tutaj odkręcę cztery śruby na klucz trzynastkę i tu odkręcę tych, te podwójne nakrętki z tych sześciu śrub. Tutaj sobie zmierzyłem wysokość od nakrętki do czubka śruby i wynosi ona osiemnaście milimetrów i później przy montażu skręcę na tą samą wysokość. Tutaj mam już rozmontowany wałek z sprężynami, tak zwanymi kamieniami, śrubami, które go trzymają. Tutaj mam sprężyny, tutaj mam tarczę prawą, lewą oraz piastę i te elementy tutaj mają ślady korozji od przywierania do siebie. Tutaj tarcza się przykleiła. Tak samo jest w tym przypadku, że tarcza przywarła, korozja się między okładziną a tą tarczą lewą pojawiła i będę spróbował je rozdzielić nożykiem tapicerskim i wyczyścić powierzchnię. Też jeszcze była wcześniej na stronie producenta informacja właśnie o takich zabiegach do przygotowania maszyny i była informacja odnośnie tego sprzęgła, żeby poluzować śruby i po prostu wtedy jest mniejsze, mniejszy, mniejszą siłą są dociskane te tarcze i po prostu prześlizgać sprzęgło i potem dokręcić te śruby do tej wysokości, do której były skręcone pierwotnie. Mam tutaj już oczyszczone elementy. Żeliwne części czyściłem za pomocą szczotki drucianej zamontowanej na szlifierce kątowej.
A tarczę oczyściłem za pomocą papieru ściernego, zdzierając tutaj tą warstwę korozji. Teraz będę przystępował do montażu. Kolejność jest następująca: tarcza prawa, okładzina, piasta, druga okładzina, tarcza lewa. No i po skręceniu ich śrubami przystąpię do montażu wałka.